Marcus Pascal, White Miller, nie ma żadnych wątpliwości, White Miller. Crowchester kontra Eryk Lesak. No wierzę w to jednak, że Eryk Lesak udowodni to, co mówiłem, że musi udowodnić, więc stawiam na Polaka. Tomczak versus Adepci. Mogliby ustawić pięciu. Nieważne, Tomczak. Greg kontra Lucas Motl. Bardzo ciekawe, najmniej jestem pewien tego wyniku, ale postawię na Grega. Bracia Fuchs kontra Team Visegrad. Nie wiem naprawdę, w jakiej formie są bracia Fuchs. Czy to już nie jest przypadkiem ciężki tutaj jakby kolejna ciężka obrona w wykonaniu braci Fuchs, więc raczej postawię na Team Visegrad, ale nie chciałbym tutaj potem być łapany za słowa, więc może sprawią, że będzie inaczej. Chemik kontra Leon Lato. Nie ma tutaj Leon Lato raczej większych szans. Chemik jest zbyt dominującym mistrzem. Battle Royale naprawdę ciężko zgadnąć, ale jeśli miałbym zgadywać, to <laughs> nie wiem, niech będzie Marcus Pascal. Zephyr kontra Hans Schulte. Tak jak powiedziałem, sądzę, że zbyt zdeterminowany jest Zephyr, żeby tutaj tę walkę odpuścić. Ale jednak Hans Schulte to jest zbyt duże wyzwanie. Więc Hans Schulte dalej mistrzem KPW.